Dziś kręcimy spot do kampanii społecznej, która będzie promować rower jako codzienny środek transportu. Postanowiliśmy podejść do tego tematu zupełnie niestandardowo. Chcieliśmy wprawić widzów w konsternację po to, żeby zatrzymać tym ich uwagę. To ma być taka przekorna odpowiedź na często pojawiające się wymówki.
W tym spocie stawiamy na stopniowanie absurdu, który przy pierwszej scenie jest jeszcze taki, można powiedzieć, dopuszczalny, ponieważ mamy kobietę, która wraca z za dużymi zakupami ze sklepu. Natomiast kolejne sceny pokazują, że ten absurd rośnie.
Sorry za szwagra.
Jak długo pan zajmuje się opieraniem o meble?
Będzie już jakieś 18, 19 sekund. Myślę, że naturalnie mnie to wychodzi.
Z każdym poziomem tego absurdu zahaczamy o troszkę większą kontrowersję. Na początku są to takie proste rzeczy, ale potem wpada temat odebrania dziecka z porodówki.
10 lokacji, tak, 13 aktorów, ponad 20 osób ekipy, kilkudziesięciu statystów i to wszystko trzeba było zgrać jeszcze z kapryśną pogodą. No to chyba największe wyzwanie.
Jesteśmy pod kościołem, zbieramy ekipę i statystów, żeby nagrać scenę wesela i czekamy na to, żeby tylko niebo się nie obraziło na nas i żeby nie padało.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę przedstawić.
Jestem panną młodą dzisiejszą. O Jezu, widzę się pierwszy raz w ogóle w odbiciu teraz tej kamery, <laughs> bo wcześniej się nie widziałam.
Dopiero się poznali, biorą ślub, wszystko im płacimy, sprawdzamy potem przez parę lat, jak im poszło. Czy wy się cieszycie? Rzuciliście już te kwiatki? Wszystko było ok do momentu, kiedy pannie młodej ta suknia się nie zaplątała, tak? Więc chciałbym, żebyście z takiej mega radości przyszli na taki ogromny szok, tak na zasadzie <laughs> Zdecydowaliśmy, że zmieniamy kolejność scen, ponieważ jest teraz pochmurna pogoda. Zatem wykorzystujemy negatywną aurę, żeby nagrać pogrzeb, bo pogrzeb to negatywna aura i w sercach, i w pogodzie. A potem wrócimy do zaślubin, kiedy już statyści nie będą potrzebni. Mówiłem?
A dlaczego tak? Po to, żeby przykuć uwagę widza, żeby sprzedać ten absurd i żeby powiedzieć tym absurdem coś mądrego i coś ważnego. Rowerem warto jeździć? No prawie zawsze warto, jak pokazuje nasz spot, ale ta cała sterta wymówek jest tylko taka bardzo marginalna i że rower to zawsze najlepsza opcja.
Iwonka, musisz ryczeć, ryczeć, musisz, Iwonka.
Rycz, mała, rycz.
Kamera i akcja. Jesteś szczęśliwa, po co to zrobiłaś wszystko? Dla pieniędzy, szczęście i akcja.
Uwaga, ogłaszam koniec zdjęć!